Widzowie, jestem SzymW2012, a ze mną dzisiaj jest MiniKubx.
Elo.
I dzisiaj będziemy szukać diamentów. Zbudowaliśmy willę, ale u Mini Kubixa na odcinkach, ale odcinki nam się usunęły.
Nie zapisał się.
A tak, nie zapisał się. No i przez to nie zobaczyliście, jak budowaliśmy willę, ale
Więc nie hejtujcie w komentarzach, że niby zrobiliśmy to pewnie na kreatywie i takie rzeczy. Po prostu my sobie graliśmy jak zawsze, żeby nagrać u mnie odcinek, ale mi się coś, nie wiem, zobaczę tam w ustawieniach. Po prostu źle mi się kliknęło i zamiast mi zapisać odcinek, zrobiło mi się zdjęcie.
tak.
Więc nie piszcie w komentarzach, że ale nuby tylko umią grać z kreatywa, tylko no uwierzcie, że nie wzięliśmy tego z kreatywa.
Dobra, dzisiaj będziemy szukać diamentów. I tak, niedługo w odcinku pewnie się dowiecie, że powstaną Szymonowice.
No już powoli się budują chyba.
No tak, ale jeszcze nie, oni jeszcze o tym nie wiedzą.
Już wiedzą.
Nie wiedzą.
Czemu?
No bo znaczy teraz wiedzą, ale nie wiedzieli.
<laughs> No właśnie, czyli wiedzą już.
Ja będę tu kopał.
O, żelazo. Jedno.
O, żelazo.
O, dwa.
1,
Dwa, trzy.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Dobra.
Nie, 9. Tak, 9.
Ja sobie skaczę dalej. Ja idę tam dalej na sam koniec kopać.
Dobra.
Ej, masz żelazny kilo?
Nie, ale mam żelazo.
A, dobra. To jak będziesz miał diaksy, to sobie zrób żelazny kilof.
Dobra.
Aby się wreszcie trafiły.
No przynajmniej na enchanting i kill off.
No czyli na Enchanting jest 2, na kilof 3.
No, czyli 5.
Co?
Czyli razem 5.
No.
Słabo, że pochodni nie mamy.
Ja mam 8.
Ile? To mało, wiesz, to ja zrobię cięcie i pójdę po pochodnie. No tak, widzowie, już jest po cięciu. Mam 20 pochodni, myślę, że na razie starczy i kopię dalej.
Ile?
Co?
20 aż?
No.
Aha.
To i tak mało, jak mamy diamenty znaleźć.
YouTuberom szybko zawsze lecą.
YouTuberzy robią dużo cięć.
No nie tak.
A ja nie mogę kopać, jak mam cięcie. Nie mogę kopać wtedy w Minecrafcie.
Czemu?
Nie wiem, ale jest, nie mogę kopać.
Postawiać?
Stawiać też nie mogę, mogę otwierać skrzynki i craftować.
Ale tu jest tego drugiego niż łupek dużo.
No ale z tym łukiem normalnie też się kopie, nie? Trochę się niby dłużej kopie, ale...
O, lapis.
Podobno przy lapisie są diamenty.
Co?
Podobno pod lapisem są diamenty. Kilka bloków.
No wiem.
Ale ja w to nie wierzę.
To nie jest prawda. To jest po prostu fart, jeśli tak to.
Może czasami się zdarza, no ale nie zawsze.
No ale to jest fart.
No.
A gdzie ty jesteś?
Ja wcześniej sobie robiłem tunel. Ja jestem na minus 25, przecinek minus 15, przecinek minus 67. Znaczy nie minus 67, tylko 67.
Minus 67 mówisz?
No. A ty gdzie jest?
A to ostatnie?
Co?
A to ostatnie jakie? Na pewno nie jesteś na minus 67.
Ostatnie. Nie! Nie! Bez minusa 67, samo 67.
Aha, to ty w tą drugą stronę poszedłeś.
No. Co ja zrobiłem kilo, bo mi się skończył. No ale myślę, że niedługo dojdę tam do... Znaczy diamenty znajdziemy, nie dojdę. Ja też kiedyś popsułem filmy, jak robiłem i mi się nie nagrało.
Więc już tak na początku miałem.
Ej, zrób cięcie.
Dobra. To ja robię cięcie i wracam, widzowie. Dobra, już widzowie jestem. Musieliśmy coś sprawdzić w ustawieniach. Kopiemy dalej. Złoto mam.
To wykop.
To muszę kilo zrobić.
No dobra.
To robię. Trzeba pójdę do craftinga. Zrobię sobie piecyk. Dobra, przepalam. Ale dużo tego złota chyba będzie. Wiesz? No w miarę myślę, że sporo.
Mam tak drewno, więc sobie zrobię, jeśli czegoś mi tu braknie. Tak się. Więc ja będę kopał i kopał.
Dobra. A ja mogę sobie już złoto kopać. Kilo zrobię. Dobra. A najbardziej denerwuje mnie, jak youtuberzy robią cięcie i później znowu mówią: ojej, oj, minęło kilka sekund, a ja dalej się kopałem i znalazłem diamenty.
Oni się to podkładają.
No, tak mi się wydaje. Nie mam pewności, że wszyscy, no ale niektórzy na pewno.
A Abra nie podkłada.
No prawdopodobnie nie.
On mało cięć robi.
Wiesz, niektórych cięć może być nie widać. Ja. Teraz to dziwnie wyglądało, że ja zrobiłem cięcie.
Ej, mam kopalnię! Jaka głęboka!
Iść do ciebie?
Prawie do niej, chłopie, wpadłem, dawaj.
A gdzie jesteś? Na jakich kordach?
Pozycja 33,15 120.
A na końcu co?
120.
A.
O, widzę twój nick. Ej, a czemu ja na minus 15 szukam diaksa?
O, ale to będą, bo będą na minus 15.
Chodź, uważaj, ja prawie tutaj wpadłem. O, teraz trzeba zrobić, umiesz?
Ale ja nie mam wody.
To ja wyleję.
To wylej, ale wylej tutaj i spłyniemy.
Czekaj, trzymaj.
No. Szkielet gdzieś tu jest.
Tutaj!
Postawiłem pochodnie.
Dobra, tarcza, tarcza w rękę. Dawaj w niego. Dostał.
Zabity.
Dawaj tam, dawaj tam. Tam coś jest.
Poczekaj, bo tu jest woda, nie mogę pochodni postawić. Dobra, postawiłem.
Złoto, złoto, wykop.
Poczekaj.
W wodzie złoto.
Tam jest redstone.
Ale to
Pa, Oliver, chodź tu szybko! MiniKubx, chodź tu szybko!
Co?
Patrz!
Widzę.
To jest to od Wardena.
Wiem, ale najpierw moby. Jakbyśmy znaleźli to od Wardena, to się zajmij szkieletem.
Nie mogę do niego dojść, bo jest ta uciążliwa woda.
Uważaj. <laughs> Tarcza!
Aj tam.
Ej, to trzeba... Jest tam u ciebie to?
Poczekaj, patrzę. No nie,
Jest tam chyba.
nie ma, to jest nie to, to jest nie to. To nie jest to.
Aj, idźmy tu. Tutaj mogą być diaksy.
No.
Kolejne złoto.
Fajną tą kopalnię znalazłeś.
O, żelazo.
A dobra, ja tu patrzę na górę, czy nigdzie nie ma.
Lapis. Ej, może idźmy tam, gdzie to było i się kopmy tam, co nie?
A może najpierw przejdźmy ten cały tunel, co?
Dobra.
Ej, bo patrz, jakie to jest duże. Patrz tam. Szkielet. Creeper!
I creeper z bomby inne. Bo mamy tarczę. Dobra.
Jedno serduszko!
Kryj się tarczą, kryj się tarczą. Ja cię obraniam.
Dwa. Prawie trzy.
Ej, nie widzę twojego niku.
Bo jestem tu trochę dalej za tobą.
Dobra, widzę.
Bo ja klikam.
Dobra, już więcej na razie nie ma. Trzeba iść dalej. Ile ma start?
4, 5.
To chodź.
Ile mobów! Niech te creepery zbombią. Tylko że niech tarczą.
Ono.
Uwaga, szkielet.
Enchantowany łuk ma. Nie wypadł.
No. Chodź dalej.
Jest tam coś u ciebie?
Żelazo. Nie, tutaj już nic nie ma.
Dobra. Bardzo fajne łowy żelaza, nie?
No, duże, co nie? I dużo żelaza.
No jeszcze 7 minut odcinek będzie trwał.
Dobra.
Poczekaj.
Ej, jakby teraz diaksy się tutaj gdzieś trafiły.
No może to jest zerowa klatka.
Ta, to jest na to mega mała szansa.
Ej, chodź tu, zobacz, patrz co tu jest.
Oka.
Widzisz?
Warden!
Gdzie?
Tam!
Nie, gdzie?
Miasto Wardena, nie widzisz?
No to nie jest miasto Wardena chyba.
Jest! No te bloki macham ci!
Ej, no to może i te.
Dawaj, wjeżdżamy! Masz pochodnie?
Mam.
To daj trochę, bo ja nie mam.
Mam tylko dwie.
To daj jedno. To trzeba skraftować. Nie, bo ja mam.
Ej, tu jest slime! Trzeba slime'a zabić, bo będziemy mieli slime bole.
Ej, dobra, ja kraftuję, to mnie osłaniaj.
A masz węgiel?
Mam dwa.
To skraftuj, no.
To ja mam 8 pochodni, dobra. I dawaj tam na dół, dobra?
Dobra, tylko trzeba trochę uważać.
No.
Przeżyjemy!
Dobra, dawaj, wjeżdżamy. Bo tam na serio jest miasto Wardena.
<laughs> Dobra.
Nie widzisz?
Skoczyłeś...
Chodź tu, tutaj! Zobacz, pierwszy raz jestem w mieście Wardena.
Poczekaj, pokaż, gdzie ty jesteś. Idę za tobą.
Tu, zobacz.
Ja byłem kiedyś, ale nie było budynków i nie było spawnerów.
Widziałeś?
Poczekaj, to trzeba to kopać, z tego level leci, kop to.
Ty no.
Najszybciej motyką leci, motyką. Ale nie mam motyki, więc...
Ja łapką kopię, bo dosyć szybko się kopie, a i tak daje expa.
No. A który masz level?
Endermany!
A który masz level?
Ja mam zaraz 20.
No ja mam 11.
Moby?
Co?
Moby na ciebie?
A nie, to tylko ten zombie.
Dobra, ja mam 20. Lapis.
Ja mam 12.
Ej, tutaj nie będzie Wardena.
No ale może jego miasto będzie i wtedy będzie Warden.
To dawaj tam na dół idziemy.
Bo w jego mieście są dobre itemy, idę.
No co? Tak, chyba będzie jego miasto. Dawaj tam na dół.
Nie, nie! Oliwier! O, dobrze, że to nie były sensory, bo by się Warden
Co?
Trzeba uważać, bo tu mogą być te, co Wardena respią.
Co?
Czujniki. Ale idź.
To jak po nich przejdę, to Warden się zaraz...
Nie! Trzeba chodzić na kucaniu, bo jak chodzisz...
Jest tam! Widzisz? Takie coś, co tak ma na boki, to to?
Tak, i teraz chodź na shifcie.
To jest to na górze.
Ale musimy tam dojść.
Trzeba to zabić?
Zniszczyć.
A czemu nie respimy Wardena?
Bo może być tak, że obok nie ma sensora.
I co wtedy?
Dobra, nie ma obok spawnera, więc możemy iść. Chodź, idziemy tam.
I gdzie jest ten szkielet? Dawaj, dawaj Endermana, dostał dużo. Perły!
Mam perłę, ale nie mam czym się bić.
Trzymaj sikierę.
Kurde, sensor. Dobra,
Mi się zaraz tarcza zbije.
gdzie jest ten szkielet?
Jest tu, widzę! Widzisz? Dostał.
Dobra, chodź na górę.
Jak? Ej, zniszcz ten sensor.
Zniszczyłem. Postaw pochodnie.
Nie.
Ej, dobra, tu jest już jasno.
Co?
Ale tu już nic nie ma.
No.
Dobra, widzowie, my będziemy kończyć ten odcinek. Właśnie tutaj i to jest tyle. Pa, pa!
Pa.